Witajcie, moi drodzy, w pierwszym filmiku na moim kanale. Dzisiaj mam dla Was trzy wyścigi z gry Need for Speed No Limit na telefon. Dzisiaj ją odkryłam i słuchajcie, wskoczyłam od razu na level 11. Jako pierwszą misję mamy pościg z policją. Tutaj mój samochód nie jest na tyle stuningowany, żeby móc na luzie ten wyścig wygrać, aczkolwiek no starałam się i tutaj w levelu 11 ten poziom tego samochodu nam jako tako ten wyścig daje wygrać. Tutaj no widzicie, troszkę mnie poniosło <laughs> i walnęłam trochę w bok. To generalnie jest mój pierwszy filmik, także bądźcie dla mnie łaskawi. Mam dla Was trzy misje w tym filmiku, także mam nadzieję, że Wam się spodoba. Jeżeli tak, oczywiście zostawcie łapkę w górę i nie zapomnijcie o subskrypcji mojego kanału, a ja się z Wami już żegnam i zapraszam Was do oglądania tej rozgrywki.
I am tired of begging and asking for our humanity. Is it enough?
Can't colonize my black mind, and from a dream time I go back. They committed genocide through my tracks. They I'm up the flesh in my black. They brought the violence when they attacked. I ain't here to start trouble, I'm just here to state facts. You can paint me how you wanna paint cracks, and I'm tied to my mob, got my mob on my back. Warrior ties and covered in blood, whitewashing our history to cover it up. Proof is all in the pudding, 'cause this nation couldn't give a about us. We survived, seated undivided. Our people stay fighting 'cause our flame is ignited. We stay righteous, we cannot be silenced, 'cause silence is violence, the reason we're divided. And they choose not to digest the truth, instead they just go ahead and delude our youth. Only love your sister 'cause it just suits you. Give a about the law, yeah, right from grassroots. Black to the bone, black to the Look, what you know about me, huh? I've been doing this since I was knee high. Got a record for the titties to the data, and we ain't with you, Papa. Came a long way since I was on rock bottom. Straight out of prison, straight to the show stopping. What you gonna say about me, bruh? Been open. Ain't no shame in my game, cause I get it poppin'. Nah, gon' switch on them. Let me tell you something about me. Give about opinions cause I don't pay rent. I invest in my kids, that's money well spent. If you don't like me, go and round that this. Honey, my problems and haters ain't, cause I am not destined to cater to. Get off my and get off my and worry about putting a roof on your head. You ain't with me now. Got my back backed up by air.
No i to było na tyle, kochani, jeżeli chodzi o ten krótki odcineczek. Mam nadzieję, że te kilka rozgrywek Wam się podobało. Jeżeli tak, dajcie łapkę w górę i oczywiście nie zapomnijcie o subskrypcji tego kanału. Widzimy się w kolejnym odcinku Need for Speed.